Sadził, nie? A ten leśniczy mówi, panie, no to tam, tutaj mam takie drzewko, krzaczek, tam najlepiej na tego niedźwiedzia sobie się przyczaić, nie? No i ten leśniczy rano wychodzi sobie z tej leśniczówki, poszedł pod ten krzaczek i czeka, nie? Nie poczuł kiedy, kurwa, niedźwiedź go zaszedł z tyłu, wydybał, nie?
Jaro, tylko nie mów nic o niedźwiedziach w Bieszczadach, dobra?
Tak, Horczar miał bliskie spotkania trzeciego stopnia, nie?
O, ten gościu był tam.
Dlatego kupił wygodniejszy motocykl.
To on pod tym drzewkiem siedział.
Nie, to jest Horszar zły dotyk.
Tak, tak.
Dobra, Jaro, mów.
Myśliwy mówi tak, kurwa, dobra niedźwiedź, cwany byłeś pierwszego dnia, jutro nie dam się tak zaskoczyć. No, potem sam krzaczek, już taki czujny na dwa razy, nie? A ten niedźwiedź znowu tam pyk i tego myśliwego znowu pyknął, nie?
Jak, jak tam, spoko? Mamy papier, spoko.
Myśliwy sobie myśli, kurwa, niedźwiedź, trzeci raz na pewno ci się nie uda, nie? Już się tak przygotuję, tak przyczaję, że nie ma mowy, nie?
Chodź tylko zrobimy.
Trzeciego dnia wychodzi sobie pod ten krzaczek, pod te drzewko, flinta, szuka tego niedźwiedzia i naraz czuje takie pukanie w ramię.
O, chodź tylko zrobimy, chodź tylko zrobimy.
Ty, myśliwy, ty na pewno na polowanie?